W dniach trzynastego i czternastego lipca w Zgorzelcu odbył się szesnasty Międzynarodowy Festiwal Piosenki Greckiej. Emigranci ze słonecznej Hellady zamieszkują miasto nad Nysą od tysiąc dziewięćset szesnastego roku. Grecy mają sympatyków w całej Polsce. Jednym z nich jest doktor Mieczysław Wojecki, autor kilkuset artykułów publicystycznych i naukowych oraz kilku książek, między innymi Uchodźcy polityczni z Grecji w Polsce w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści osiem do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć czy Polacy i Grecy Związki Serdeczne. Jego fascynacja tym krajem trwa od kilkudziesięciu lat.
Moja miłość, można tak powiedzieć, zainteresowania tematyką grecką, szczególnie migrantów greckich w Polsce trwa czterdzieści trzy lata. Po raz pierwszy zainteresowałem się na studiach, kiedy trzeba było wybierać pracę, temat pracy magisterskiej. I w miejscowej gazecie w Gdańsku przeczytałem, że są Grecy w Polsce. I dla mnie był wielki szok, że w Polsce oprócz Polaków mieszkają Grecy. No i taki temat podjąłem pracy magisterskiej. Najpierw się profesora spytałem, bo trafiłem do profesora od transportu morskiego. Czy profesor mnie przyjmie do grupy seminaryjnej? Oczywiście dał pewien warunek. Jeśli pan zbierze materiał, może u mnie pisać pracę magisterską. Zarobiłem w stoczni pieniądze, objechałem wszystkie skupiska w Polsce, napisałem pracę, oceniona na bardzo dobry. Kiedy przedstawiałem to, co zebrałem profesorowi, profesor był niezainteresowany. W związku z tym sobie pomyślałem, no dobrze, pochwalił mnie, ale że zupełnie niezainteresowany moim tematem, ale następny szok nastąpił. Profesor zadał mi takie pytanie. Proszę pana, a czy czyta pan książkę profesora Łojka Dzieje pięknej Bitynki? I wprowadził mnie w osłupienie. Pierwszy raz słyszałem. Profesor Łojek, Dzieje pięknej Bitynki. Ja mówię, nie, panie profesorze. No to proszę pana, przed obroną niech pan tą książkę przeczyta. I co się okazało? Że profesor e, mający ponad siedemdziesiąt lat, specjalista transportu morskiego, był zakochany w kobietach. I zawsze ulgę miały studentki, które u niego zdawały egzamin i miał upodobanie do pewnej Greczynki, właśnie, która jest bohaterką książki profesora Łojka. Autentyczny fakt. Ja myślałem, że sobie autor wymyślił jakąś tam postać. Okazało się, że w osiemnastym wieku niejaka Zofa, Zofia Glawani była sprowadzona na dwór e, króla Poniatowskiego z Bitynii, to jest taka prowincja w Turcji. No i do, Na dwór i była e, przepiękną kobietą, szczególnie u Greczynek e, przepiękny jest wyraz twarzy, oczy. I każdy mężczyzna może się, się zafascynować. I co się okazało, że ona na dwór nie dotarła jako piękna, bo została zakupiona w domu publicznym, mając szesnaście lat. Tam przebyła z matką, no po prostu taki sposób na życie. Może z biedy się dostała. I proszę sobie wyobrazić, że zakochał się w niej syn komendanta twierdzy w Kamieńcu Podolskim. A że była piękna, to długo nie była żoną tego. I w końcu została żoną tego znanego magnata Szczęsnego Potockiego, konfederata parskiego. Urodziła mu chyba ze ośmioro dzieci. I to są ci potomkowie z Potockich, to z małżeństwa polsko, polsko-greckiego. I kiedy ja sprawdziłem, że była taka postać niewymyślona, nie fikcja, to zacząłem się interesować dalej, jak obroniłem pracę geograficzną o Grekach w Polsce, zacząłem się interesować, czy istnieją jakieś związki między Polską a Grecją. I tak powstała praca doktorska poszerzona, bo po osiemdziesiątym roku Grecy zaczęli wracać do Polski. No i ciekawy byłem, jak tam się zadomili w nowym środowisku, często tu się rodząc, tu długo mieszkając. No i żeby było ciekawiej, bo już Goethe mówi, żeby pisać o jakimś narodzie, to najlepiej wybrać się w podróż do tego państwa. I wybrałem się pierwszy raz do Grecji rowerem. I objechałem całą Grecję, tysiąc siedemset kilometrów, z tym, że wszystko załatwiałem sam. Kupiłem rower w Bydgoszczy, wysłałem go do Sofii, bo do Grecji słabo rozwinięta linia kolejowa nie mogli przyjąć. W związku z tym odebrałem w Sofii, do granicy z rowerem dojechałem i całą Grecję, Saloniki, Larysa, Ateny, wyspy greckie i z powrotem przejechałem całą Grecję i to była moja przygoda życia. I sprawdziłem to, co błędnie pisano dotychczas w reportażach, bo to były czasy takie w osiemdziesiątym roku. No i można powiedzieć, że poszerzyłem swoją wiedzę, przywiozłem materiały o migracji greckiej w krajach socjalistycznych. No i ta e, moje zainteresowanie, ta pasja do Grecji trwa. No i wydać by się mogło, że trzeba by po tych dwóch książkach zakończyć zainteresowania. I kiedy opuściłem Gdańsk, znalazłem pracę na ziemi lubuskiej, spotkałem znowu Greków, tych emigrantów. Wszedłem w kontakty towarzyskie, można powiedzieć rodzinne. I po powrocie e, Greków do Grecji, w Zielonej Górze ukształtowała się taka grupa miłośników Grecji. Założyliśmy Towarzystwo Przyjaźni Polsko-Greckiej. I z racji, że ja byłem w Grecji, że napisałem pracę doktorską, to wybrali mnie pierwszym prezesem Towarzystwa Przyjaźni Polsko-Greckiej. I znowu moje kontakty z Grecją, z ambasadą grecką, poszerzanie. I także do dzisiaj e, uczestniczę w tych imprezach greckich, na przykład jak tutaj w Tylicach na tym pikniku takim greckim po, po raz pierwszy jestem, przyjechałem, żeby tak jakąś pełną inwentaryzację przeprowadzić. Za tydzień jest Dzień Grecki w Dziwnowie, także wiele rzeczy takich sympatycznych w Grecji się dzieje, ale Zgorzelec na mapie kulturalnej jest wyjątkowy. Nie ma takiego drugiego miasta w Polsce, który tak byłby mocno związany z Grekami. I to zasługa tutaj radnego Nikosa Ruskietosa, który w wielu zespołach e, śpiewał pięknie i tańczył. I on, tak jak ja, pozostawiłem ślady swoim pisaniem o środowisku Greków w Polsce, to on zostawił takie ślady materialne, typu głaz pamiątkowy, ulica, tablica i tak dalej, i tak dalej. A dwa lata temu e, jeszcze dowiedzieliśmy się, że za miedzą, po drugiej stronie w Görlitz, w latach tysiąc dziewięćset czternaście dziewiętnaście, prawie sześć tysięcy Greków Niemcy wzięli do niewoli z pułkownikiem Hadzopulosem i akurat e, znajduje się cmentarz w Görlitz. Siedem grobów pozostało, bo sto trzydzieści trzy osoby było na cmentarzu, ale do dzisiejszej pory pozostało e, siedem grobów. Zachował się ten grób pułkownika Hadzopulosa, który na czele tej armii, która się poddała Niemcom, i Niemcy całym mundurowaniem z armatami, pociągiem ściągnęli do Görlitz i przyjęli, można powiedzieć, ciepło, bo tablica była e, zatytułowana Hierete, witamy was serdecznie. I co ciekawe, że ci Grecy w barakach mieszkali po stronie polskiej w Zgorzelcu. I to niedaleko te baraki były, gdzie Nikos Ruskietos, znany w Zgorzelcu, ma swoją kawiarnię Nausa. Także takie są zbieżności i myślę, że z tą Grecją końca nie będzie, bo coraz to nowe rzeczy, rzeczy odkrywamy. Także ja już chyba ponad tysiąc artykułów napisałem, chyba ponad dwadzieścia książek, takie różnej objętości. I można powiedzieć, jestem chyba z tym ostatnim, który to tak inwentaryzuje, opisuje, bo często odwiedzam cmentarz w Zgorzelcu. Jest około sześćset osób pochowanych. I w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt osiem mam wszystkie nazwiska w swojej książce wynotowane i sfotografowane e, e, napisy na tych pomnikach. Bo co się okazuje, że giną literki na cmentarzu, na tych pomnikach, giną zdjęcia i już były takie przypadki, że z Grecji przyjeżdżają do Polski, szukają grobów zmarłych i pytają się, czy w tym Krościenku w Bieszczadach, gdzie Grecy założyli wioskę, taki i taki grób się znajduje. I akurat zdarza się, że często w mojej tej inwentaryzacji to jest miłe. Także ta praca nie idzie na darmo. I... A Grecja jest piękna, jak się było, to każdy to potwierdzi. Muzyka, buzuki, jedzenie, morze, no wszystko dla mnie wspaniałe, prawda? No.
A jakby pan tak ze swojego doświadczenia i ze swoich obserwacji, kontaktów może powiedział nam, jakimi ludźmi są Grecy?
No, Grecy mają wiele podobieństw w historii. Obydwa kraje mają wiele podobieństw, ale są bardzo impulsywni. Dobrymi są mówcami, oratorami, bez względu na to, czy ktoś mieszka na wsi, czy w mieście, ale to ma w genach. E, a więc dobrymi mówcami. Dwa, muzykalni, cholernie są muzykalni. No, najbardziej znany Mikis Theodorakis, prawda? Ale y, ciekawostka jest związana z Theodorakisem, y, z, ze Zgorzelcem. Bo okazuje się, że jego nauczycielem Theodorakisa był niejaki Mason, który przebywał w Stalagu osiem A Niedaleko Zgorzelca. Także znowu to są związki takie polsko, polsko-greckie. No i co, że klimat dyktuje życie Greków. Tak jak my się zamykamy w sobie, to Grecy, życie towarzyskie trwa na tarasach, na dachach, wesela się odbywają często, na podwórkach. Dalej, że w Grecji, Grecja to jest państwo mężczyzn, bo kobiety w domu, a mężczyźni po sjeście to tak do drugiej nocy nad ranem, bo traktują, i to w odróżnieniu od naszego, naszych mężczyzn, traktują dom jako taką gospodę. Wpada się, wypada się, a życie towarzyskie się prowadzi w tawernie, czego Polacy tego nie doceniają, prawda? I w tej tawernie Grecy, no proszę sobie wyobrazić, siedzą pięć sześć godzin, codziennie z tymi samymi ludźmi się spotykają, nigdy się nie nudzą, bo przede wszystkim y, mają taką rozrywkę, że grają w tawli, w kości, y, oglądają telewizję, a jeszcze następna cecha, są najbardziej rozpolitykowanym narodem na świecie. Wystarczy jak samo, y, a takim wrogiem Greków to są Turcy. Wystarczy, że samolot turecki zmyli trochę trasę, przeleci przez wyspę grecką, to już w gazetach się pisze, że wojna z Turcją jest. Strasznie reagują, no dobrymi, mają w genach tą muzykę. I mnie kiedyś interesowało, jako geografa, dlaczego Murzyni, dlaczego Grecy e, mają takie poczucie rytmu. I co się okazuje, że mają dobrą grupę krwi e, i inna jest przemiana materii, tak dziesięć procent jest inna w stosunku do naszych, że e, bardzo e, reagują, przeżywają, dużo emocji mają i, i klimat powoduje to, że są najbardziej seksownym narodem Europy.
Miasto Zgorzelec dzięki emigrantom z Grecji już zawsze będzie związane z tym krajem. Grecja to piękny, fascynujący kraj, przepełniony słońcem i błękitem morza. Przez Festiwal Piosenki Greckiej możemy doświadczyć innej kultury, nie ruszając się właściwie z domu.